No chyba nasza najdłuższa praktyka dzisiaj.
Jak długo?
Teraz to już przesadziłaś.
trzydzieści minut. Około. Czy tam dwadzieścia osiem.
Też będzie nagrane?
Mhm. Nagrałam, to ci, to wam prześlę.
Dobra.
Mm. No to podzielcie się, jakie to było.
No, no przyjemne, bo myślałam o przyjemnych rzeczach.
Mhm.
Przynajmniej dla mnie było przyjemne.
Mhm. I co przyjemnego zauważyłaś, Kasia?
Mm. No, że już nie musiałam tak tych myśli odganiać, tylko właśnie mogłam się na nich skupić. Więc to było łatwiejsze niż takie odganianie od siebie.
Mhm, okej. Mm, a ciekawe, że nazywasz to odganianiem.
No bo zawsze jest tak, że musimy te myśli tak jakoś yy, lekceważyć, tylko patrzeć, jak one tam przebiegają przed, przed oczami, a tutaj trzeba się było właśnie na nich skupić, na tych przyjemnych myślach, więc to było inaczej.
Mhm. Aha. Mhm.
Więc podobała mi się ta praktyka.
A co, czy coś było też jakoś trudniejszego w tym doświadczeniu?
Trochę mnie dzisiaj plecy bolały, więc nie wiem, czy usiadłam jakoś inaczej dzisiaj, czy po prostu po całym dniu dzisiaj jakoś ten, więc to było tylko takie fizyczne nieprzyjemne, a tak to, to nic nie było nieprzyjemnego.
Mhm. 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 I coś, i coś się wtedy, jak to zauważyłaś, to...
Te plecy?
Mhm. To coś...
No taki był taki dys- dyskomfort trochę fizyczny, więc próbowałam się jakoś tam poprawić, żeby,
Mhm. Mhm.
żeby mi było wygodniej. Ale jak zaczęłam o tych przyjemnych rzeczach myśleć, to mi <laughs> zapomniałam o tych plecach.
Okej. Okej. Mhm. Taka jest intencja tej praktyki, żeby właśnie zauważać to, co jest może jakoś trudniejsze w doświadczeniu, a potem świadomie przekierowywać uwagę na to, co, co jest przy...
Znaczy ja zauważyłam na początku taką gonitwę myśli, a później one zwolniły.
Mm.
<clears throat> Długo szukałam pozycji też, ale w końcu jak już znalazłam, to już zostałam w tej pozycji.
Mhm. Mhm.
No i faktycznie te dwadzieścia osiem minut bardzo mm, łatwo przyszło dzisiaj.
Mhm. Mhm.
Nie sądziłam, że można tak.
Mhm.
No, na pewno łatwiej w grupie. Nie wiem, czy mi w domu będzie wychodziło.
Mhm.
Próbowałam, nie bardzo. Czyli liczy się ten moment skupienia, czyli wydłużanie go.
Mm, no takiego rekordu nie pobiłam tam. Jest może atmosfera, atmosfera też wpływa na to.
No tak, to.
To znaczy też odczepienie się od wszystkiego innego po prostu.
Mhm.
Nawet te zamknie, zamknięte pomieszczenie też.
Nic cię tu nie rozprasza. Tak, nic tu nas nie rozprasza.
Mhm.
No i mamy intencję, tak, żeby być i wytrwać.
Mhm.
A jeszcze wracając do Twojego doświadczenia, yy, to mówiłaś, to co było trudne, to ta pozycja, tak, przez chwilę.
Pozycja, tak. Pozycja.
A, a czy zauważałaś jakieś przyjemne?
Nie, no ja mam, jestem po operacji, więc skrzyżowany z, siad jest troszkę dyskomfortowy, no ale już tak mogła, już tak mogę siedzieć.
Mhm. A próbowałaś może z takimi właśnie, yy,
Znaczy wyższe siedzenie.
może drugą poduszkę?
A nie, to spadnę.
Mhm.
<laughs> Nie, nie, jest okej, tylko już nie, nie w tej pozycji takiej zupełnej y, y, rozciągniętej.
Mhm.
No.
A co było przyjemnego w tym doświadczeniu, w tej praktyce?
Mm. A poczułam bardziej ciało chyba.
Mhm.
Wiem, że nie można medytować po jedzeniu, <laughs> to na pewno, dlatego że to jest bardzo wyraźne wtedy, jak gdyby całą tą fizjologię odczuwa się bardzo.
Mhm.
Jeżeli jesteśmy w takiej obojętnej sytuacji, to no, nie skupiamy się na tym tak bardzo. Tymczasem u mnie to już takie skupienie było właśnie.
Mhm.
Więc lepiej na głodniaka.
Okej.
No.
Ale to rozumiem, jakiś komfort tak wzbudzało.
To znaczy obciążyło to tą, tą sesję.
Mhm.
To, to właśnie późno jadłam obiad.
Mhm.
No.
Ale pytałam, co było przyjemnego.
A co było przyjemnego? Zatopienie się. Czyli oddzielenie się, to znaczy od, odcięcie się.
Mhm.
Tak, to było przyjemne. Nawet byłam zdziwiona, jak już był dzwoneczek. Otwórzcie oczy, to byłam zdziwiona.
Mhm.
No, czyli mogłabym jeszcze pociągnąć troszkę. No to tyle.
Dziękuję bardzo, Jola.
A to opowiedz nam swój sen. <laughs>
<laughs> Ja na początku y, właśnie gdzieś tam myślałam, co było w ciągu dnia, później jak jutro, y, co, co jutro będę robić. Y, po czym nagle moja głowa zaczęła robić się ciężka, więc nie walczyłam z nią i po prostu na boczek y, się przekręciłam. Y, I tak gdzieś słyszałam Twoje słowa w oddali, czułam, że odpływam. Później za każdym razem, jak coś mówiłaś, to wybudzałam się, ale przyznam szczerze, co mówiłaś, to, to nie wiem.
Czyli zasnęłaś, tak?
Podobnie ja też. Sam Sama narracja była potrzebna, ale bez zrozumienia.
Mhm.
Mhm. Czyli głos był taki, głos przywoływał trochę do, do tego,
Głos był potrzebny, tak. Bardziej głos niż treść, tak.
Tak. Mhm.
co było przyjemnego w twoim doświadczeniu, Sylwia?
Mm, myślę, że sobie pozwoliłam na to, że, że mogę sobie po prostu przewrócić się na boczek i jakby nie walczyć ze swoim ciałem czy swoim organizmem.
Mhm. Mhm. Ty jakoś jesteś teraz zmęczona bardziej, tak?
Myślę, że ja w ogóle dzisiaj, słuchajcie, strasznie było gorąco w biurze yy, i ja prawie zemdlałam, więc dzisiaj ogólnie jestem, no.
Mhm.
Mm.
Ale też miałam zawroty głowy.
No.
Po pracy.
No. No to w pracy po prostu, nie wiem, znaczy ja jakoś tam nie reaguję na, na takie rzeczy, ale po prostu yy, wracałam z kuchni, podeszłam do recepcji i mówię do dziewczyny, ja mówię, Oliwka, nie wiem, co się dzieje, ale zaraz zemdleję.
Chyba coś z ciśnieniem. Mhm. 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 Mhm.
Na szczęście kurier akurat przyszedł do, do biura i mnie posadzili na kanapie.
Mhm. Mhm. Mhm.
No, po prostu mroczki miałam przed oczami, więc tak, dzisiaj jakiś taki mam nie mój
Mm.
Nie.
dzień.
Mhm.
Zawsze dwie szklanki wody.
No.
Mhm.
Trzeba wypić.
No to tym bardziej doceniam, że przyszłaś. Jak u ciebie, Asia?
A ja to w ogóle miałam tak trochę inaczej, bo nie mogłam znaleźć pozycji i też się wierciłam strasznie.
Mhm.
I ja mam problemy z tą prawą stroną, z tą rwą kulszową i cały czas się zastanawiałam nad tym, czy ja mam problemy z tą prawą stroną, bo taki dyskomfort czuję, czy po prostu sobie tak już, że już jestem tak nakręcona i ten ból z tego wcześniejszego okresu zapamiętałam, że, że sobie już tak nakierowuję ten ból na tą prawą stronę, bo lewa strona była dla mnie taka mega przyjemna, ja tam nic nie czułam, a ta prawa po, po tych moich epizodach rwy kulszowej yy, czułam dyskomfort, ale nie czułam cały czas.
Mhm. Mhm. Mhm.
Były momenty, kiedy nie czułam tego bólu yy, i tak chciałam wytrwać w tym takim największym bólu, ale, ale, ale jakoś tam się wierciłam i kręciłam. I miałam coś takiego, jak mówiłaś, żeby skupić się na ciele bądź na myślach, że były takie dla mnie bardzo przyjemne momenty, kiedy ja nie słyszałam swojego oddechu. I to było dla mnie tak jakoś przyjemne, ale później zaczęłam się zastanawiać, czy ja dobrze oddycham i jest przyjemnie, bo dobrze oddycham, czy może ja przestałam na chwilę oddychać. <laughs> Więc tak, taka myśl mi się pojawiła, ale za dużo tych myśli jakoś tam nie miałam. Zauważyłam, że w porównaniu ze wcześniejszymi sesjami, jak mówiłaś o tych dźwiękach z otoczenia, które wcześniej mnie na przykład irytowały, to dzisiaj jakoś dużo dźwięków słyszałam, ale nie, nie irytowały mnie.
Mhm.
I to chyba by było najważniejsze.
Tak.
Ciekawe, ciekawa ta obserwacja o oddechu.
Mhm. Niesamowite, bo to kilka razy w ciągu, to mi się pojawiało kilka razy i to zaobserwowałam.
Mhm.
Mhm.
Bo rozumiem, że zazwyczaj jest tak, że czujesz ten oddech albo słyszysz go, tak?
E, nie, w trakcie tej sesji, jak mówiłaś o tym, żeby się skupić na oddechu, to ja go słyszałam i wydaje mi się, że tutaj były takie komfortowe warunki do tego, przynajmniej tak, takie założenie mogłam sobie zrobić, że mogłabym cały czas słyszeć ten oddech, ale były takie momenty, kiedy ja go już nie słyszałam, ale było to dla mnie mega przyjemne.
Mhm.
I z kolei jak o tych myślach też jeszcze mówiłaś, to, to, to ja miałam dużo takich obrazów, na przykład, wiesz, że gram na pianinie, takie wiesz, dużo takich, nie wiem, że książkę przewracam i to tak zdjęcia.
Mm. Mhm, mhm, mhm. Ale same te myśli przychodziły, czy intencjonalnie kierowałaś uwagę na to, na te przyjemne?
Chyba same. Właśnie chyba same.
Mhm.
No ale ciekawe, że ja już nie pamiętam tych myśli.
Mhm.
Już teraz po chwili już nie pamiętałam w momencie, jak rozmawiałyśmy.
Mhm.
Teraz już nie, już nie powtórzę, które to były myśli.
To tylko pokazuje to, jak to są tylko i wyłącznie zdarzenia mentalne, nie?
Tak, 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 wlatują.
Które po prostu przepływają przez głowę.
Tak, wlatują. Tak. <clears throat>
Dobrze mieć taką, wydaje mi się, obserwację, szczególnie jak się obudzimy w środku nocy i zalewa nas <laughs> fala myśli, tak?
Mhm.
Że można się od tego troszeczkę zdystansować i odkleić. No dobrze, dziękuję Wam bardzo. Chciałam się zapytać, jak może tak trochę dzisiaj inaczej, a propos praktyki uważności w ostatnim tygodniu, żeby każda z Was podzieliła się czymś, nie wiem, jakimś, jakąś jedną rzeczą, która, chciała, która, nie wiem, się jakoś przydarzyła, może coś zauważyłyście ciekawego.
Hmm.
Ja na przykład mam coś takiego, że jak przychodzę na sesję i medytuję, to y, później te dwie noce po sesji mam takie super, w sensie, że taki relaks, wysypiam się, wstaję taka wypoczęta, a już tak bliżej końca tygodnia to już ten sen jest taki y, y, mniej spokojny, tak?
Mhm.
Y, I chyba dwa razy mi się zdarzyło, że w nocy się obudziłam, musiałam zapalić światło i wziąć książkę poczytać, bo jakiś właśnie taki natłok myśli mnie obudził, bądź takie szybsze bicie serca. I raz to nawet chyba twoją medytację włączyłam i nawet zasnęłam przy niej. <laughs> Więc to tak, nie wiem, jakoś tak zauważyłam. A z kolei ten, te zajęcia co raz opuściłam, to spotkanie, to cały tydzień miałam taki przekichany, za przeproszeniem, beznadziejny, więc jakoś tak, nie wiem, chyba do, dobrze na mnie działają te medytacje.
Mhm.
Tylko nie mam jeszcze takiej y, Samodyscyplinę, żeby to tak poświęcić tyle czasu, ile bym chciała przez, w ciągu tygodnia.
Mhm. Mhm. No to bardzo ciekawe, czym się dzielisz, a tak myśl, jak myślisz, jakby co, co takiego się dzieje, że, że właśnie tak, taka jest, tak się dobrze czujesz, czy tam te dwie noce przesypiasz?
Mhm. No właśnie nie wiem, że to chyba jest mi potrzebne, że dobrze to działa na moją głowę i na moje ciało.
Mhm.
Że to jest taka równowaga dla mnie pewnie. Mm. No właśnie zapisując się tutaj na ten kurs medytacji, no tak, nie wiem, właśnie czegoś takiego poszukiwałam, tak, że, że kończąc to, ten kurs wyjdę z czymś. No teraz tak sobie myślę, że założenie miałam takie no na więcej, ale no to tak jak ty mówisz, że to jest praktyka i ćwiczenia moje, tak? Bo pewnie bym chciała mieć wszystkie noce takie, wiesz, przespane i zrelaksowane i taka wstać wypoczęta.
Mhm. Mhm. A udaje ci się praktykować samodzielnie w takiej formalnej, tak, praktyce?
Tak, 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 ale no mówię, jakoś tak, nie wiem, cały czas mam takie wyrzuty sumienia, że za mało.
Mm. Wydaje mi się, że dobrze jest sobie też być wdzięcznym i pogratulować, że w ogóle wstajesz.
Że cokolwiek, <laughs> że cokolwiek, no.
Budowanie nawyku y, troszeczkę zajmuje, więc jeżeli ci się udaje, wiesz, chociaż trochę rano pewnie, tak praktykujesz?
Mhm. Mhm. Nie, właśnie i wieczorem, i rano.
Mhm.
Tak wtedy, kiedy czuję, że jest mi to potrzebne. No, tak, tak mi się wydaje, że nie narzucam sobie takiej y, dyscypliny.
Mhm.
Mm, właśnie nie wiem, bo chyba nie wyszłoby mi narzucenie dyscypliny albo bym y, większa niechęć by była, więc jak tak y, mniej wywieram presję na siebie, a robię to wtedy, kiedy to chyba y, wtedy, kiedy czuję, że mam taką potrzebę, ale mówię o różnych porach i rano, i wieczorem. Rano nie zawsze mam czas, ja wstaję o piątej trzydzieści rano i wychodzę z psem, to musiałabym nie wiem o której wstawać.
Dzięki. Mhm.
Uważne chodzenie
No tak.
O piątej.
wtedy.
No właśnie.
Ale no tak, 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 dokładnie, tak.
Uważny, uważny spacer z psem. Mhm.
Zawsze coś tam w ciągu dnia się zadzieje. Takiego, że, że no wiadomo, jak jest weekend i więcej y, tego czasu wolnego, to, to wtedy jakoś chyba więcej gospodaruję, a w tygodniu jest trudniej.
Mm.
Bo jakby no, dużo obowiązków też jest. Ale mówię, wieczorem na pewno medytować jest trudniej, no bo łatwiej jest y, przysnąć.
Tak, no.
Mhm. Rano na pewno więcej uważności.
Dziękuję.
Mhm.
Kto następny?
No dobrze, powrócę do poczucia wstydu, że za mało. Natomiast parę rzeczy wychodzi.
Mhm.
Wychodzi yy, uważność, wychodzi przy ćwiczeniach, czyli po prostu robię powoli, dokładnie i obserwuję, co się dzieje.
Mhm.
Uważność, ćwiczenia takie rano robię sobie.
Ćwiczenia takie fizyczne? Okej. Ale to jest jako, ale to jest no, nowość, czy teraz na kursie zaczęłaś?
Rozciąganie. Nie, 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 ja to robię cały czas, a teraz jest to po prostu nawet troszeczkę spowolnione. Nie dlatego, żeby zrobić, tylko w ogóle, żeby robić.
Rozumiem. Mhm.
Nie zrobić, nie wykonać, tylko zrobić.
Mhm.
Tylko robić.
Mhm.
E, <clears throat> skanowanie ciała bardzo się sprawdza przy śnie przerywanym w nocy.
Mhm. Mhm.
To już tak już wypraktykowałam, że to się udaje. Zasypiam.
Ale włączasz sobie, czy sama robisz już samodzielnie?
Przy wybudzeniu. Nie, sama robię. Nie, nie, sama robię.
Mhm.
Sama robię. Poczynając od każdej innej części ciała za każdym razem. Nie lubię powtórzeń.
Mhm. Mhm.
No i łatwo mi przychodzi mm, poczucie wdzięczności.
Mm.
No ale muszę powiedzieć, że tylko te trzy. Aha, nie, nie zupełnie jeszcze. Zauważam większe różnice w, we mnie, a reszta otoczenia.
Mm.
Czyli jak do tej pory mi przeszkadzał ruch i y, szybkość i ten taki, takie zabieganie tego świata, mówiąc ogólnie, tak teraz jeszcze bardziej mi <laughs> przeszkadza.
Mhm.
Tak?
Okej.
No więc to, ale, ale to,
Spodziewałam się innej odpowiedzi, jak zaczęłaś o tym mówić,
Ja właśnie też, ja...
ale nie, ja,
serio?
Chciałam być opuszczanie.
ja, nie, ale ja to, ale ja to pozytywnie odbieram na zasadzie, że jestem bogatsza, mam coś więcej, więcej widzę,
Aha. Mhm.
Okej.
więcej czuję, więcej, no, więcej odczuwam po prostu.
Ja dzisiaj miałam taką sytuację właśnie, jak wyszłam z metra i szłam tymi schodami ruchomymi, stałam i nagle taki facet, taki wiecie, i tak mnie tak, no, uderzył. I taka myśl.
No to samo miałam.
No, no, ale wiesz, taka myśl pierwsza, kuźwa, a za chwilę, a to pewnie miał dzisiaj beznadziejny dzień.
A to samo po prostu nie, ktoś mnie trącił i ale to jest coś takiego, ale może przed tym bym w ogóle nawet na to nie zwróciła uwagi, jako że to jest pospolite.
<laughs> Wiesz, tak to olałam. Pierwsza myśl taka, no,
Mhm.
aha,
Natomiast teraz mi to przeszkadza, w znaczeniu, że coś się z tym światem dzieje, on się rusza cały czas jak galaretka, do tego stopnia, że widząc w telewizji osoby, załóżmy tam, no nie wiem, czterdzieści plus i dwadzieścia plus, uwaga, żebyście nie były, że tak powiem, żebyście, żebym ja nie wprowadziła w błąd, uwielbiam młodych ludzi.
aha, aha.
Natomiast widzę ten Tę różnicę wychowania, odczuwania u tego młodego tak rażącą, że aż nie do patrzenia.
Mm.
Tutaj spokój jakiś tam, opanowanie i pilnowanie jak gdyby sytuacji, a tutaj o taka galaretka.
Mm.
I no to zauważam bardziej.
Mhm.
A ja właśnie jakoś zauważyłam, że większą mam tolerancję, akceptację.
A... Mhm.
I mniej mnie to denerwuje.
Ja akceptację mam, dlatego że to jest ten świat nasz, więc trzeba go zaakceptować, nie zmienimy go.
Aha.
Natomiast zauważam więcej.
Mm.
Mhm.
Albo więcej boli. O, chyba tak bym powiedziała.
Mhm. No tak, i to czasami też jest taki, um, taki motywator do, do właśnie, żeby coś jednak zmieniać, nie?
Tak, tak, właśnie tak, tak, tak.
Żeby troszeczkę chociaż, chociaż swoim przykładem, a swoją, swoją postawą coś zmienić, prawda, w tym świecie.
Że to jest dobry kierunek, tak. Tak, i to zauważam wśród też najbliższych osób, rodziny, tak? Moje starania o wyciszenie, a ich rozdrganie.
Mm. No tak, mogę się podzielić tym, że ja po prostu już marzę o tym, żeby się wyprowadzić z Warszawy.
No, naprawdę.
Że jest taka potrzeba po prostu właśnie bycia bliżej natury, bliżej ciszy.
Już dwa razy mężowi powiedziałam, a może, a może się, że tak powiem, zawiniemy troszkę dalej gdzieś. Oczywiście to nie jest realne z różnych względów, ale taka myśl powstała.
Mm.
Czyli chęć odcięcia się od tego.
No może też poszukania trochę innego, innej jakości doświadczenia, nie?
Innego rytmu, innego rytmu życia, tak.
Mm. Ale gdyby wszyscy tak chcieli zwolnić, to, to może świat, świat by w ogóle zwolnił, prawda?
No nie, to by było niemożliwe. Nie, nie, ja jestem mieszka i tu zostanę <laughs> na zawsze, oczywiście, bo to po prostu miasto jest mi potrzebne. Natomiast no, coraz trudniej do udźwignięcia jest.
Mm. No tak, to jest ten efekt rzeczywiście uważności, to takie zauważanie.
Mm. Tak. Mhm.
Zauważanie tego, co dobre, ale też tego, co trudne, nie?
Mhm.
Dzięki.
Ja na pewno polubiłam uważne spacery i przyglądanie się przyrodzie. W ten weekend właśnie y, znowu byłam y, na wsi u taty.
Myślałam, że powiesz, że znowu byłaś na grzybach.
No właśnie byłam w lesie i robiłam zdjęcia kolorowym listkom.
<laughs> A. Aha.
I tak byłam w, właśnie w tych kolorach, tak żółty, zielony, czerwony. I w związku z tym musiałam sobie włosy przefarbować <laughs> na bardziej jesienne. Co jeszcze, co jeszcze?
To mi jest ciężko być właśnie regularnie w tych praktykach.
No tak.
Zazwyczaj mm, powiem tak, jak jest dobrze ogólnie, czyli w pracy ok, w domu ok, w życiu ok, to ja nie potrzebuję takiej pomocy praktykowania. W momencie ta chęć praktykowania, czy jakiegoś takiego właśnie oddechu, uspokojenia się przychodzi, kiedy jakieś elementy są zaburzone.
Mhm.
I aktualnie w moim życiu nie dzieje się nic takiego, co by spowodowało pewne zaburzenia.
Mhm.
Jeżeli na przykład miałam trudny okres w pracy, gdzie, gdzie jakieś tam różne były sytuacje, no to jakby bardziej się skupiałam na tym, żeby po pracy być już sobą.
Mhm.
A w tym momencie jest to o tyle trudne, że ja nie potrze- jakby nie mam takich sytuacji, że musiałabym wdrożyć jakieś takie działanie naprawcze, tak bym powiedziała.
Mhm.
Więc w tym momencie no to jest jakby głównie ta uważność, yy, praktyka wdzięczności, yy, robienie czynności yy, uważnie. No i jak, jak na razie, no to tak tyle. Z rzeczy, z rzeczy, które mi, mi gdzieś tam zostały.
No super, bardzo, bardzo fajnie. To ciekawy wgląd jest taki, że jakby czujesz, że tego nie potrzebujesz, ale z drugiej strony masz narzędzie, żeby sobie pomóc, kiedy być może przyjdzie jakiś bardziej czas wyzwań, tak?
Mm. Mhm. Tak. Tak. No zbliża się czas przedświąteczny. To zawsze w, tak u mnie w marketingu to zawsze jest taki czas, gdzie jest dużo terminów, deadline'ów i spięcia, więc na pewno wykorzystam narzędzia nabyte.
Mhm. Mhm. Dzięki, Sylwia.
No ja zmieniłam zupełnie swoją codzienną, poranną i wieczorną rutynę.
Mhm.
Jak kiedyś włączałam radio i wiadomości rano, to już teraz tego nie robię.
O Jezu,
Boże,
To dobrze.
to wspaniałe.
oszalałabym. <laughs>
Boże, właśnie. No.
I teraz włączam jakąś taką muzykę typu, może nie mantrę, ale coś w tym stylu, takie spokojne, jakieś tam handpany, no takie uspokajające i e, no staram się robić to codziennie z oddechem przed wyjściem z domu, e, ale tak więcej czasu poświęcam, nie wiem, na właśnie na taki oddech rano, na głaskanie kota takie e, bardziej świadome, no tak się właśnie nie nakręcam rano, że tutaj
Mhm.
Mhm.
wiadomości i szybka kawa i tak dalej, tylko bardziej uważnie wszystko, wszystko wykonuję.
Mhm.
I tak samo wieczorem już tak nie siedzę na komórce wieczorami tuż przed snem, tylko tak przynajmniej, może godzinę nie, ale tak pół godziny przed snem już nie zaglądam do telefonu, tylko też właśnie sobie puszczam jakąś taką muzykę bardziej relaksacyjną, robię tę medytację. Może nie dwadzieścia minut, ale tam te, te dziesięć minut. I tak, i robię tak właśnie rano, tuż mm, Po przebudzeniu i tam tuż przed zaśnięciem.
Mhm.
Czyli sobie wprowadziłam rutynę.
Ja to nawet ostatnio zauważyłam, że mam jakąś godzinę stałą y, spania, że dwudziesta druga i już zasypiam.
Mhm.
Tylko że się wybudzam o tej pierwszej właśnie.
No i bardzo dobrze. Ale świetna godzina na pójście spać, absolutnie świetna.
No. Ale wiesz, wcześniej tak nie miałam, bo tak wiesz, jakby mm, do północy siedziałam, rano nie mogłam się dobudzić, taka byłam bardziej zmęczona.
Ka-
E, Ten sen był taki przerywany, a teraz no właśnie mówię, zdarza mi się, że mam taką godzinę, że o pierwszej w nocy się budzę. Dwie, trzy noce z rzędu budzę się o pierwszej w nocy, ale wystarczy, że wezmę książkę, dwie, trzy strony przeczytam i zasypiam.
Mhm.
Ale wybudza mnie...
A nie lepiej zamiast książki właśnie sobie jakąś medytację zrobić?
No albo medytację, tak. No to zasypiam w trakcie <laughs> medytacji.
Mhm.
Albo kota biorę, tak? A to pies też wskakuje, bo ja na przykład, tak, ja mam kota i psa, y, tylko że właśnie te dwa zwierzaki śpią ze mną, sobie tak upatrzyły, że tak,
Też medytuję?
Mhm.
pies śpi w nogach, a kot na głowie zazwyczaj.
Jeszcze chciałam do Kasi wrócić na chwilkę właśnie, bo chciałam zapytać Ciebie, jakby co ta rutyna Ci jakby tak y, zmienia w życiu w ogóle.
No. Mhm.
Nie wiem, czy coś zauważasz takiego.
No nie no, wcześniej to miałam taki y, właśnie z tych takiego pośpiechu porannego, taki ściśnięty żołądek, bo
Mhm.
Mhm.
zaraz do pracy i trzeba było szybko robić, a jak właśnie, no i te wiadomości faktycznie nakręcają człowieka.
Mhm.
Mhm.
Jezu, wiesz, to wiadomości, to to kurczę, ciężki dzień cały dzień.
<laughs> Jest duża różnica. Jest, no naprawdę jest duża różnica, jak człowiek nie słucha tego
Tak.
Mhm.
od rana, nie nakręca się, tylko właśnie sobie puści jakąś tam Martę.
Oglądacie telewizję?
Nie.
Nie mam kablówki.
Ja nie mam w ogóle
Bardzo dobrze, bardzo dobrze.
Znaczy ja nie oglądam telewizji od czasów studenckich.
telewizora.
Te, y, moje dziecko czasami chce, żebym usiadła z nią jakiś film obejrzała, ale ciężko mi wytrwać do końca.
Super.
Raczej do kina chodzę raz na jakiś czas, ale telewizja to nie.
Mhm.
Ra- radio, muzyka.
My też. Tak.
No.
I teraz sobie daję, no żeby w ogóle nie być odcięta od wiadomości, no to tam sobie po przyjściu z pracy tam daję sobie tak czterdzieści minut mniej więcej na wysłuchanie jakichś tam wiadomości ze świata i ale potem właśnie wyłączam i już do końca wieczoru już nic takiego nie nakręcam się.
Mhm. Mhm.
Pamiętam, że moja ciocia opowiadała, że y, nie może spać i nie wie dlaczego, a potem mówi, że, że ona, to było w czasie kowida, że ona przed snem sprawdza, ile osób umarło na COVID. I potem się dziwi, że spać nie może.
No tak, to bardzo, bardzo dziwne, tak.
To są takie nasze nawyki.
Mhm.
Ja mam, ja mam taki problem z mamą moją. Jak jadę do mojej mamy, właśnie jest rano, ja uwielbiam ciszę rano.
Mhm.
A ona po prostu włącza radio i, i, no i, i spieramy się, tak?
Mhm.
Ona mówi, że nie może wytrzymać po prostu.
Mhm.
Nie jest w stanie wytrzymać z tą ciszą. I on ta cisza po prostu y, irytuje, tak? A mnie <laughs> irytuje to radio.
Mhm.
Ale wiesz, można poradzić, że niech będzie włączone radio, tylko bardzo cicho.
A jakieś... Albo spokojne coś w radiu, a nie takie lato z radiem. <laughs>
Ale, no, ale właśnie to jest, to jest, to jest ta mentalność i ten, y, i ten y, Wydaje mi się, że też to pokolenie, tak, które właśnie jednak na tej telewizji i na tym radiu, tak, i to po prostu wypełnia y, życie,
No, classic music. Tak, został wychowane i bez tego nie żyje, tak.
Mhm.
nie? No, ja jestem już trochę w innym miejscu. No dobra.